Jak widzicie, chociaż jestem wykładowcą rachunkowości i finansów, siedzę jak zwykły student na sali wykładowej, bo cały czas się uczę. Staram się codziennie poświęcać od 30 do 60 minut na zdobywanie wiedzy, na czytanie książek, bo żyjemy w okresie, kiedy cały czas musimy się uczyć. W takim razie, czy w ogóle potrzebne są nam studia? Wydaje mi się, że tak. Studia licencjackie czy później magisterskie pomagają nam zdobyć rdzeń wiedzy, która się nie dezaktualizuje.
Dlaczego ekonomia? Ekonomia jest jednym z 5 kierunków wiodących, jeśli chodzi o całą Polskę w ilości studentów i naborów. Daje szansę rozwoju osobistego i zawodowego w wielu dziedzinach życia. Ponadto według badań sprzyja większym dochodom w zatrudnieniu na rynku pracy. Motywuje do ciągłego doskonalenia się w kierunkach zbliżonych do ekonomii, na przykład poprzez zarządzanie kapitałem ludzkim czy handlem.
Zapraszamy Cię do tego, aby przyjść do naszej uczelni i zdobyć wiedzę o rachunkowości, finansach, zarządzaniu i marketingu. Na bazie tej wiedzy będziesz mógł zdobywać dalej doświadczenie, a także my jako wykładowcy, praktycy spróbujemy Ci pokazać, jak tę wiedzę wykorzystywać w praktyce. Bo przecież mógłbyś sobie kupić 4 książki z rachunkowości, finansów, zarządzania i marketingu i przeczytać je w domu. Jednakże pamiętaj, że przełożenie tej wiedzy na praktykę nie jest takie łatwe.
Nasza kadra dydaktyczna ma doświadczenie zawodowe. Są to osoby, które mają własne firmy, które pracowały w samorządach, które są bankowcami i mają własne biura podatkowe czy rachunkowe.
My wszyscy, jako wykładowcy Uczelni Państwowej w Sanoku, zajmujemy się właśnie tym, jak przekładać tę wiedzę na praktykę, a nawet niektórzy mówią, jak monetyzować wiedzę.
Oferujemy studentom różne formy zajęć, gdzie praca na uczelni i studiowanie nie jest nudne. Warsztaty, panele, praca w grupach, szkolenia. Dużo robimy spotkań wspólnych i dyskutujemy, omawiamy problemy, uczymy się wyciągać wnioski.
My, wykładowcy na mniejszych uczelniach, mamy po prostu więcej czasu, aby skoncentrować się na bezpośrednich relacjach dydaktycznych z naszymi studentami. Mamy trochę więcej czasu, aby pomóc im w pisaniu prac licencjackich. To jest kolejny atut, który przemawia za Uczelnią Państwową w Sanoku.
Nasza uczelnia to również współpraca z wieloma zakładami pracy i przedsiębiorstwami na naszym rynku.
W tym zakresie współpracujemy między innymi z Autosanem, Paspolem, Semirico, Sanok Rubber Company, no i wieloma oczywiście biurami rachunkowymi i podatkowymi. Praktyki zawodowe odbywają się w znanych przedsiębiorstwach z regionu i cieszą się one dużą, dużą popularnością. W ostatnim roku z tytułu pandemii nie był organizowany program Erasmus, niemniej jednak w ramach tego programu można wyjeżdżać do wielu krajów, gdzie nabywa się wiedzę, jak funkcjonują inne uczelnie, nabywa się doświadczenia zawodowego i dydaktycznego, można studiować, można pracować. Jakie to kraje? Kraje Austria, Turcja, Portugalia, Słowacja, Czechy.
Na Uczelni Państwowej w Sanoku oczywiście także kształcimy w trybie zdalnym, kształcimy w trybie online. Przedmioty ekonomiczne mają taką specyfikę, że za pośrednictwem różnych narzędzi możemy przekazywać sobie materiały ćwiczeniowe i po prostu przerabiać materiał mniej więcej tak samo, jak robi się to w sali wykładowej. Także te kształcenie online jest w zasadzie bardzo efektywne i nie ustępuje kształceniu stacjonarnemu.
Na studiach u nas nie ma limitu wieku. Sama z własnego doświadczenia wiem, że najstarszy nasz absolwent miał 68 lat, skończył studia licencjackie, później magisterskie, więc nie ma tutaj limitu wieku. Czy można pracować na studiach i czy da się to pogodzić? Da się to pogodzić. Dużo naszych studentów pracuje właśnie i się uczy. Plusem tego jest, że zajęcia odbywają się w godzinach popołudniowych, więc można wrócić z pracy i kontynuować naukę na uczelni, ewentualnie w systemie zdalnym. Nie koliduje to z życiem rodzinnym czy zawodowym.
Pamiętaj, że sam dyplom uczelni wyższej nie jest paszportem do kariery zawodowej. To dopiero początek, a uczelnia państwowa jest jak gdyby hurtownią wiedzy i możesz stąd czerpać, ile będziesz chciał. Wymaga to także Twojego zaangażowania i dyscypliny. Zapraszam Cię na studia do naszej uczelni.
Dziękuję ślicznie i zapraszam oczywiście na kierunek ekonomii.